We wczesnych wiekach Rzym stawiał ultimatum.
In the early centuries, Rome would lay down the challenge. Either abide by how we want you to live, or leave your place of residence and leave your place of worship.
Albo będziesz żyć, jak ci każemy, albo opuść swój dom i miejsce nabożeństw.
And the Waldensians treasured God's word more than they treasured their home.
Waldensi cenili Słowo Boże bardziej niż dom.
And so they would leave and go up into the mountains.
Chronili się więc w górskich dolinach.
Life would not have been easy here in the Waldensian valleys.
Życie w takiej dolinie nie było łatwe.
The children growing up would have had to learn very quickly the lessons of self-sacrifice and self-denial, frugality and economy.
Dzieci Waldensów prędko musiały się nauczyć wyrzeczeń i samozaparcia, oszczędności i gospodarności.
Their parents treasured these principles from the Bible, and they wished to bestow them upon their children.
Rodzice wynosili te zasady z Biblii i pragnęli je przekazać dzieciom.
They treasured them so much that they retreated up here.
Cenili te prawdy tak bardzo, że wysoko w górach, gdzie uciekali, chcieli nauczyć dzieci dwóch rzeczy.
And here in the mountains, they wanted to teach two things. Number one, they wanted to teach them purity of life based on God's word.
Jak prowadzić czyste życie według Słowa Bożego
And number two, they wanted to teach them to be a missionary and take the faith that they had and take it further afield than just the valleys in which they lived.
oraz jak być misjonarzem, który zabierze swoją wiarę daleko w świat, poza alpejskie doliny.
And so they would have schools up here, and they would have places of worship, sometimes in caves, where they could teach their children and their young people how they could go out as missionaries and share this message.
Mieli więc tu szkoły i domy modlitwy, czasem w jaskiniach, gdzie mogli uczyć dzieci i młodzież, jak być w świecie misjonarzami, dzielącymi się Ewangelią.
The Waldensians fervently believed in the Bible.
Waldensi gorliwie wierzyli w prawdy Biblii.
They believed that they should follow it, and they treasured it.
Wierzyli, że powinni żyć według jej nauki, bardzo ją cenili.
The Waldensians believed in the commandments of God that had been given through the Bible, and they sought to keep them.
Wierzyli w ważność przykazań Bożych, o których mówi Pismo, i starali się ich przestrzegać.
And they were often persecuted for their faith and had to retreat up to the higher valleys.
Często spotykały ich prześladowania, więc musieli uciekać wyżej w góry, do takich miejsc jak ten dom modlitwy.
And here in this place of worship, it's just a cave.
To zwykła jaskinia, wchodzi się do niej na czworakach.
Today, you come here, you have to creep down through the entrance to get in.
Po obu stronach mamy skalne ściany.
The rock walls are on each side. But here in this cave, it's almost a sacred spot.
Ale ta jaskinia to niemal święte miejsce.
It's a place where they would gather together for worship, but also at times they would gather together to hide from the Roman soldiers.
Tu gromadzili się, aby wielbić Boga, a niekiedy aby ukryć się przed żołnierzami Rzymu.
To me, it's encouraging to know that even when they were scattered in the mountains, they would still find time to worship together.
Jakże podnosi na duchu świadomość, że nawet kiedy byli rozproszeni w górach, wciąż znajdowali czas na wspólne nabożeństwa.
And I believe it's very important that we today meet together with fellow believers and worship.
Jakże ważne jest, abyśmy także dziś spotykali się i wspólnie chwalili Boga.
But the thing that stands out to Me, here in this place of, that's not that pretty by earthly standards.
Choć według ziemskich standardów nie jest to ładne miejsce, nie ma tu pozłacanej kazalnicy, marmurowego stołu,
There's no gold-plated pulpit. There's no marble table. There's just rock.
same skały i wilgoć.
They're wet. But it's the quietness and the peace and the simplicity and the purity of this place that is striking.
To jednak uderza mnie cisza i spokój tego miejsca, jego prostota i czystość.
Is that if these Waldensians would gather here, not just once, it wasn't just a one-off, it may have been repeatedly, it may have been over years, or may have been even over decades that they would gather together to worship in caves like this that are dotted around these mountains.
Waldensi modlili się tu nie raz, nie dwa, zapewne mieli tu nabożeństwa regularnie. Może przez całe lata, a nawet dekady zbierali się, żeby wielbić Boga w takich jaskiniach, których pełno w tych górach.
For us, church is so comfortable or so convenient.
Dziś w kościołach mamy wygody, wręcz luksusy.
I'm sat on a cold rock, but oftentimes in church we sit on nice comfy chairs.
Tu siedzę na zimnej skale. W kościele często mamy mięciutkie krzesła, ogrzewanie.
The heating may be on, it may just be 5 miles from our house or just down the road, and yet sometimes we think, I'm not too keen to go.
Może mamy do kościoła parę kilometrów albo parę kroków, a mimo to mówimy sobie nieraz, oj, nie chce mi się iść.
And I think back to myself, yourself, wherever we are.
Myślę sobie, żyjemy w stosunkowo spokojnych czasach, mamy wolność.
We have a time of relative peace, a time of relative freedom where we can gather together and worship, where we can meet fellow believers.
Możemy się zbierać i chwalić Boga, możemy się spotykać ze współwierzącymi.
And my appeal is, don't waste the opportunities that you have.
Oto mój apel. Nie marnuj możliwości, które są ci dane, nie zatrać się w wygodnictwie, wykorzystaj okazję.
Don't be so comfortable or so convenient that we miss the opportunities that we do have. God has given us great opportunities now.
Bóg dał nam tyle możliwości, wykorzystajmy je do niesienia światu Ewangelii.
Let's take advantage and use them and take this message to the world around us.